If there's something strange in your neighborhood, who you gonna call?
Chciał wygrać taki meczyk, nie?
Gabi, nie bądź warzywem.
Powiem ci. Co to jest za motywacja? Nie, nie bądź warzywem.
No właśnie ciebie motywuję, że mówię ci, co masz robić. Znaczy, czego masz nie robić.
Nie bądź warzywem. Co tak jest w ogóle? Tak jak ty byś robił obiad, to ja przychodzę do kuchni i mówię, nie spierdzę tego obiadu. Co sobie wtedy myślisz? Co za cham, tak sobie myślisz wtedy, prawda? Prawda? Więc jak mówisz mi, kochanie, nie bądź warzywem, to jest trochę smutne ci powiem, wiesz? Trochę mi się przykro zrobiło teraz.
No dobra. Naprawdę?
No.
Naprawdę?
No.
Ale serio?
No tak, no trochę mi przykro.
Oj, żartowałam.
Jest drop.
Ale taki one way do nich trochę.
Ja jestem drop jeden.
Fleszuję.
Digielek. Digielek na długiej.
Jestem w dropie, pod dropem, typowo.
To ci będę edytował sukienkę. Leży.
Nice.
Wyjechał długo.
Długo. Jeszcze dwóch, nic nie
Nice.
Brawo.
widzę.
Nice. Nie lepiej Izak idzie do CT może, no.
No dobra. 40 sekund.
Mit jest czysty, mit czysty. Drabinkowy jest.
Drabinkowy.
Okno zaskoczył?
Pod A.
Nie wiem, tak zaskoczył do okna dżungla.
No ja pierdzielę, no.
A, wchodź.
W trzech na BS-ie jest. Co za durną rundę przegrywamy, no. Ja pierdzielę. Taka ładna pistoletówka i teraz takie warzywo.
Gabi, nie bądź warzywem.
Powiem ci.
Tak. 40 ma 50.
Nie bój się.
Super, kurwa.
No.
O nie.
Super.
Nie spierdziel tego obiadu.
I Gali też będzie wychylał. Gala jest, kurde.
Jest na gali cały czas i okno AWP. Podjechał mi midę. Trzech tam idzie macie.
Dobra.
I za paczkami jeszcze jeden. Gala i za paczkami.
Na standardzie ma połowę. Pod drewnem.
A. A tak mi się wydało, kurde, że tym słyszałem to 5 na dywanach, cholera jasna.
Możemy ten wjazd łącznikiem zrobić?
<laughs> Nie, Lech to dzisiaj progamer.
Laga miałem.
Isu, piąteczka.
Nie powiem czego.
Mózgu.
O! Długa flash.
O!
Ale to fejkowy z gali pewnie.
No, to mógł być fejkowiec.
Z gali?
Jest, jest długa.
Biorę najlepszą broń. Mogę pierwszy wychylić? Mam AWP.
Cić.
<laughs> To było ładne. Szpileczka Klaudia za 2 miesiące.
Kurwa.
Szybko z gali. Z gali przyszedł.
Jeszcze jeden, domek B.
A, dywany.
To dwóch jeszcze jest na...
Ta.
Gdzie jest koleś?
1 na 2 jesteś.
Gali jeszcze gdzieś.
Edward, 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 na krótko prawo.
Edward.
Jak
Ja
Że to nie siadło.
siadło?
pierdzielę, kurde, jak to blisko było, Jezus.
Trzech na B było, nie?
Jebana oszukana gra
Kurde.
No nie wiedzieli w sumie też, no.
pierdolona.
Dobra, spokojnie, ale to tylko jeden przeżył, patrzcie. Kurde, musimy teraz zagrać i wygrać tę rundę, nie? I mamy to. Luli może rzucić.
Daj Ruli. Ale ta gra jest oszukana, ja pierdolę.
Ja WP dałem, także.
Trzymajcie. No ekstra. A czemu ten mołotow nie na pakę?
Nice.
Co? Bo górę mi dojeżdżał.
Bałeś się, że podejdzie? Tak?
Nie, górę mi dojeżdżał, nie słyszeliście? Spadł dopiero potem.
<laughs>
Nie chciałem, żeby mnie dojechała.
No i super.